Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam w podróż do bibliosfery. Tak, tak, właśnie do bibliosfery. To nowy cykl naszych programów, który nosi taką, myślę, że zaskakującą nazwę. Cóż to właściwie jest ta bibliosfera? Bo pewnie słyszeliśmy takie słowa jak atmosfera, jonosfera, stratosfera i różne inne słowa, które mają to słowo sfera. Tymczasem my mówimy o bibliosferze. Kochani, bibliosfera to takie słowo, które pochodzi z języka greckiego, a właściwie składa się z dwóch słów. W tym słowie zacznijmy od tego drugiego, od tej drugiej części, czyli od sfery. W języku greckim termin sfaira oznacza dosłownie kulę, albo też może oznaczać środowisko życiowe, może oznaczać grupę przyjaciół, może oznaczać jakieś towarzystwo, jakiś obszar działania, wpływów. My też mówimy często o tym, że żyjemy w jakiejś sferze, że ktoś nas prowadzi w pewną sferę. To jest słowo powszechnie używane i oznacza pewną przestrzeń. Ale tutaj mamy w tym naszym tytule bibliosfera. Cóż to jest? Biblio pochodzi od Biblii oczywiście, która też jest słowem greckim, którego często używamy i też może warto sobie uświadomić, co ono oznacza. Słowo Biblia pochodzi od greckiego terminu biblos, który na początku oznaczał po prostu papirus. To jest taka roślina, która rośnie w Egipcie na bagnistych terenach, z której robiono materiał do pisania, zwany papirusem właśnie. Następnie to słowo oznacza również port w starożytnej Fenicji, z którego handlowano tymże papirusem. Natomiast słowo biblos dało początek innemu słowu bardzo ważnemu, biblion, który oznacza po prostu książkę. I w języku greckim w liczbie pojedynczej mówimy biblion, czyli książka, natomiast w liczbie mnogiej mówimy ta Biblia, czyli książki. A zatem cóż to jest bibliosfera? Bibliosfera to po prostu zbiór ksiąg. To przestrzeń, w której się poruszamy od jednej księgi do drugiej. I taką bibliosferą jest dla nas Biblia, czyli Pismo Święte. Kiedy bierzemy do ręki Pismo Święte, Mamy jedną okładkę, drugą okładkę, grzbiet. Zewnętrznie patrząc, książka jak wiele innych, ale tak w rzeczywistości to są 73 księgi, dlatego że w Starym Testamencie mamy tych ksiąg 46, w Nowym Testamencie mamy ich 27, razem daje nam to 73 księgi, a zatem Biblia jest to po prostu biblioteka. I nasza bibliosfera to właśnie ta przestrzeń, przestrzeń Bożego Słowa, w którym się poruszamy, przestrzeń Bożego Słowa, które nas wprowadza w świat, wspaniały świat historii Boga, który tak bardzo kocha człowieka, że chce do niego przemawiać, że chce się z nim komunikować. A moglibyśmy powiedzieć również, że Biblia to po prostu 73 przyjaciół, którzy nas prowadzą przez życie i dają nam radość. Biblia jest księgą fascynującą, wspaniałą. Jest właśnie bibliosferą. Jest przestrzenią życia, przestrzenią radości, przestrzenią, w której możemy wziąć głęboki oddech i po prostu cieszyć się życiem, bo w tej przestrzeni doświadczamy, że Bóg chce do nas mówić, że zależy Mu na nas i ma dla nas bardzo ważne komunikaty, które chce, abyśmy usłyszeli i odczytali. Zapraszam serdecznie wszystkich do tej fascynującej podróży. Szczęść Boże!